Niech oni grają, a my jakiś układzik zrobimy. Oszukałaś mnie. Ciepło.
To byście przygotowywali. No. Trening, trening.
Gorące, gorące brawa dla nich, jak i później przyjemni Państwo.
Emocji i wzruszeń.
Uwaga! Bardzo proszę.
W zawodach weźmie udział około 2200 zawodników z całego kraju.
52. Cross Ostrzeszowski uważamy za otwarty.
Ruszaj się, bo zardzewiejesz. Przed zawałem uciekaj na własnych nogach, bo to są te hasła, które powinny przyświecać naszemu życiu.
Jeszcze tam może nawet z 10 lat temu, jak kogoś widzieliśmy biegającego na ulicy w innych miastach niż Ostrzeszów, to wyglądało to lekko śmiesznie. Ludzie się wstydzili wychodzić a jak ktoś już wyszedł, to patrzyli, o jakiś tam dziwny facet w dziwnych portkach sobie tam biega. Teraz to już jest normalność, ludzie biegają do pracy, biegają rano, wstają o 6, dobiegają do pracy, w biurze się biorą prysznic i zaczynają swoją pracę.
A my, proszę Państwa, jesteśmy tutaj w towarzystwie pana Henryka Łukasza.
Okoliczności jak faktycznie się zmieniały, bo to 52 lata i nie tylko to miejsce, ale cały Ostrzeszów się zmieniał, ale faktycznie 52 lata i krosy nieprzerwanie trwają. Mam nadzieję, że w takiej czy innej zmienionej formie, ale będą trwały.
Fajna impreza, tylko pierwszy raz jesteśmy po prostu, bo przedtem nie mieliśmy dzieci i teraz właśnie z nią chciała iść pierwszy raz, to poszliśmy.
Olek, przeciwnik, z którym zajął na początku pierwsze miejsce, Olek bardzo trudno się walczyło, ale udało się, to jest najlepsze.
Jak dzisiaj się rywalizowało tutaj w Ostrzeszowie?
No, dzisiaj było bardzo fajnie, dobrze i mi się bardzo podobało.
Rywalizowałam właśnie z moimi dwoma koleżankami i zajęłyśmy obydwie podiumowe miejsca.
Skąd taka dobra dyspozycja u was? Cała szkoła tak dobrze biega?
Tak, cała szkoła, mamy wszyscy pasję, żeby biegać. Uwielbiamy biegać i zawsze będziemy chcieli biegać.
Do Ostrzeszowa zjechała się cała Polska i nie tylko. Mamy gości z Niemiec, mamy gości z Ukrainy i cieszymy się, że ta impreza się rozwija, rozrasta, jest coraz więcej uczestników i cieszyć się, że biegi w Ostrzeszowie i karuzela podoba się i ściąga tylu nowych zwolenników i gości.
Ja już chyba kiedy się urodziłam, to słyszałam o krosie ostrzeszowskim tutaj. Później wiedziałam, że to jest związane właśnie ze świętej pamięci panem Maklecem. Wtedy mało kto słyszał o bieganiu, a no tutaj jednak centrum biegania było, cała Polska zjeżdżała. Teraz teoretycznie w każdym mieście, w każdej wiosce robi się jakiś bieg.
Cieszymy się, bo bijemy nasz rekord. Zapisanych było ponad 400. Wiadomo, że zawsze ileś osób nie dojeżdża, ale około 400 w naszym półmaratonie startujemy. Jak na nas to jest bardzo dużo. Mamy, no może nie 100%, ale 80% wzrost frekwencji, także naprawdę jest dobrze. Dzisiaj jedna pani, z którą rozmawiałem w biurze zawodów, mówi: czujemy respekt przed tą trasą. Jak ktoś obejrzał filmik z trasą, to widać górkę, która w tamtą stronę jest, Bałczyna 278 metrów, 3 razy przebiega się u podnóża tej góry, także trasa jest pagórkowata. No nie jest łatwa, ale kto lubi łatwe rzeczy? No, jeśli ktoś biega, to nie zawsze musi biegać łatwe, płaskie trasy.
Dosyć trudny, no ale no co to dla wprawionego biegacza, który biega dużo, no to wiadomo, że to nie jest problem. Wystarczy zmniejszyć prędkość i się odpoczywa. Dużo ludzi było na trasie, dużo kibiców, brawa bili, no to fajnie było.
Bardzo wietrznie, chłodno, jak na tą porę roku, także górki jak co roku, tak, przynajmniej na kilku poprzednich edycjach już ta sama trasa. Nie jest to na pewno trasa na życiówkę, ale ciekawa, ciekawa trasa. Także żeśmy właśnie z kolegą tak większość dystansu razem, ale 4 kilometry, około 4 kilometrów przed metą zaatakował, no nie dałem rady.
Sport, ćwiczenia i przyjemność.
Pasja, tak. I hobby. Właśnie zawsze chciałam biegać i to jest mój taki jakby talent. <laughs>
Bieganie to zdrowie, siła daje i wydolność też poprawia i przyjemność i spędzanie miłego czasu z koleżankami i z kolegami.
Mało jest takich tak wybitnych miejscowości jak Ostrzeszów, które tak bardzo propagują bieganie. Jeżeli potrafi ta impreza sprowadzić ponad 2000 młodych ludzi i trochę starszych z całej właściwie Polski, to o czymś to świadczy, to jest marka tej miejscowości.
52 lata, choćby nawet po 1000, 1500, 2000 uczestników, razy te 52, to już są dziesiątki tysięcy osób, które tutaj startowały, które w Ostrzeszowie były i myślę, że wspominają Ostrzeszów i dlatego znany jest Ostrzeszów z tego i z wielu innych rzeczy.